Epiktet, jeden z wielkich myślicieli stoicyzmu, miał wizję rzeczy, która nadal mocno rezonuje. To, co naprawdę się liczy, to nie to, co nam się przytrafia, ale jak na to reagujemy. Pomyśl o możliwości przyjęcia tej filozofii jako tarczy przeciwko niewygodom życia, zwłaszcza gdy mamy do czynienia z narcyzami lub trudnymi ludźmi. Może to być szef, który umniejsza swoich współpracowników, krewny, który zdaje się żywić konfliktami, lub ktokolwiek, kto wyczerpuje naszą energię. Stoicyzm może być odpowiedzią na tę sytuację. Zwolennicy stoicyzmu mieli niezwykłą zdolność nie tylko do stawienia czoła próbom, ale także do zachowania spokoju i opanowania w środku burz. Nie chodzi o odpłacanie pięknym za nadobne, ale o budowanie mentalnej zbroi. Stoicka transformacja uczy nas, jak używać tych dawnych nauk jako ochrony przed negatywnością, którą niektórzy lubią rozprzestrzeniać. I nie chodzi tylko o powracanie do starych idei, ale o ich zastosowanie do wyzwań współczesnego świata. Ta prezentacja jest przewodnikiem nie tylko do przetrwania w obecności narcyzów, ale do rozwoju, wykorzystując stoicyzm do omijania emocjonalnych pułapek, które mogą się pojawić na naszej drodze. Wyobraź sobie przekształcenie każdej próby destabilizacji w okazję do osobistego wzrostu i spokoju. Jeśli pragniesz życia pełnego wewnętrznego spokoju i siły, niezależnie od chaosu wokół, zbadajmy to razem. Zasady stoicyzmu, gdy są zrozumiane i stosowane, nie tylko ochronią twoją pogodę ducha, ale również rozwiną niezachwianą odporność. Zapraszam cię, abyś nie odkładał tej prezentacji na później. Decydując się być tutaj, już zrobiłeś znaczący krok. Twoja obecność nie jest przypadkowa. Jesteś tutaj, aby rozpocząć zmianę. Wyruszmy razem w tę podróż transformacji. Jeśli odwiedzasz nasz kanał po raz pierwszy, najlepszym sposobem, aby nas wesprzeć, jest zostawienie lajka, subskrybowanie i udostępnianie naszych filmów w swoich grupach na Facebooku, jeśli masz takie. To bardzo nam pomaga w dotarciu do większej liczby osób. Twoje wsparcie jest naprawdę ważne i pozwala naszej społeczności rosnąć, pomagając nam dotrzeć do większej liczby osób. Z góry dziękujemy za Twój gest. Kluczowym podejściem do radzenia sobie z narcyzami jest ograniczenie ich wpływu na Twoje życie. To nie oznacza ignorowania ich w nadziei, że znikną. Pomyśl o swoim umyśle jak o ogrodzie. Czy wolisz podlewać chwasty czy kwiaty? Każdy moment spędzony na myśleniu o działaniach lub słowach toksycznej osoby to stracony moment, który mógłby być wykorzystany do pielęgnowania Twoich pasji, marzeń i szczęścia.
Wybierz podlewanie kwiatów w swoim ogrodzie. Ta zmiana nie zachodzi z dnia na dzień. Za każdym razem, gdy zdecydujesz się skoncentrować na własnym rozwoju, a nie na zewnętrznym dramacie, robisz krok w kierunku pełniejszej i bardziej żywotnej wersji siebie. Ustalanie granic to nie tylko obrona, to przede wszystkim forma szacunku dla siebie. To jak definiowanie zasad gry, w której jesteś zarówno graczem, jak i arbitrem. Decydujesz, co jest akceptowalne w twoim życiu, a co nie. Jeśli ktoś próbuje przekroczyć twoje granice, ważne jest, aby przypomnieć mu, spokojnie, ale stanowczo, że nie chodzi o konfrontację, ale o ochronę swojego dobrostanu. Czasami oznacza to oddalenie się od sytuacji, które wyczerpują twoją energię lub częstsze mówienie nie. To nie jest egoizm, to potrzeba. Ten proces uczy ciebie i osoby wokół ciebie, że twój spokój ducha jest priorytetem. Każdy krok w tym kierunku to dbanie o siebie, podlewanie kwiatów w twoim wewnętrznym ogrodzie i pozwalanie im rosnąć i kwitnąć, wolne od chwastów negatywności. To ciągła podróż, ale każdy mały postęp to znaczący krok w kierunku bardziej zrównoważonego i satysfakcjonującego życia. Więc chodźmy razem w tę podróż, dbając o nasz wewnętrzny ogród i kultywując życie pełne pokoju i spełnienia. Pomyśl o tym. Każdy negatywny komentarz czy próba manipulacji to jak kamień w twoim bucie. Oczywiście jest to irytujące, ale masz opcję iść dalej z nim, czy zatrzymać się, by go wyjąć. Wybierając minimalizowanie wpływu takich sytuacji na swoje życie, nie ignorujesz problemu. Zarządzasz nim z umiejętnością i precyzją. Jak podkreślił Seneka, często cierpimy bardziej w wyobraźni niż w rzeczywistości. Jest to szczególnie prawdziwe w przypadku lęku wywołanego przez narcyzów, często wzmacnianego przez nasze własne lęki i oczekiwania. Świadomie podchodząc do tego, możemy lepiej zarządzać naszymi reakcjami i dbać o nasze emocjonalne dobro. Pamiętaj, że twoja prawdziwa siła tkwi nie tylko w twoich działaniach, ale w sile twojej determinacji. To oznacza inwestowanie w relacje, które cię wzbogacają, w działania, które cię uzupełniają i w rozwój osobisty, który cię wzmacnia. Nie chodzi tylko o redukcję negatywnego wpływu, ale o maksymalizację swojego potencjału. Twój spokój, twoje szczęście i twój rozwój powinny być w centrum twoich trosk i tylko ty możesz je naprawdę chronić. Podejdź do tego z odwagą i jasnością, wiedząc, że każdy krok przybliża cię do bardziej odpornej i spełnionej wersji siebie. Dekonstruowanie wyidealizowanego wizerunku, jaki narcyz ma o sobie, wymaga delikatnego, niemal artystycznego podejścia. Wyobraź sobie siebie jako detektywa w świecie, gdzie zadawanie pytań jest twoim najcenniejszym narzędziem. Twoim zadaniem nie jest oskarżanie, ale ujawnianie prawdy. Zadawając pytania takie jak jak doszedłeś do tego wniosku, nie tylko szukasz odpowiedzi, ale także zapraszasz do momentu introspekcji.
Nie chodzi o kwestionowanie ich umiejętności czy sukcesów, ale o zachęcanie do szczerej refleksji. Przyjmując tę praktykę z ciekawością i bez osądzania, możesz doprowadzić do ważnych realizacji zarówno dla nich, jak i dla siebie. Ta umiejętność zadawania pytań z empatią i inteligencją może przekształcić dynamikę każdej interakcji. Zamiast bezpośrednich konfrontacji, tworzysz przestrzeń, aby druga osoba mogła przemyśleć swoje postawy i zachowania. To nie tylko chroni twój spokój ducha, ale również promuje zdrowsze środowisko dla wszystkich zaangażowanych. I pamiętaj, każdy krok, który podejmujesz w kierunku osobistego wzrostu i emocjonalnej odporności, jest inwestycją w twoje szczęście i dobrostan na dłuższą metę. Kontynuuj tę drogę z pewnością, wiedząc, że budujesz bogatsze i bardziej satysfakcjonujące życie. Stoicka zasada skupienia się wyłącznie na elementach, które mamy pod kontrolą, jest kluczowa. Nie możemy zmienić innych ludzi, ale mamy moc zmienić sposób, w jaki z nimi współdziałamy. Więc kiedy narcyz pokazuje swoje zwykłe popisy samozachwytu, zamiast okazywać irytację czy frustrację, traktuj to jako okazję do kultywowania cierpliwości i zrozumienia. To nie oznacza akceptacji porażki, ale mądrego wyboru bitew. Rozpoczynanie rozmowy od przemyślanych pytań przenosi piłkę z powrotem na ich pole, nie grając zgodnie z ich zasadami. Chodzi o zachowanie wewnętrznego spokoju, swojego sanktuarium przed atakiem ich ego. Przyjmij postawę oderwanej ciekawości. To staje się twoją tarczą. Celem nie jest umniejszanie ich znaczenia, ale nie danie się oczarować ich blaskiem. Subtelne kwestionowanie narracji narcyza nie tylko podważa ich autopostrzeganie, ale także wzmacnia twoją własną odporność. To nie jest bezpośredni konflikt z ich ego, ale elegancki sposób na poruszanie się po iluzjach, które tworzą. W tym tańcu dyplomacji i rozeznania wytyczasz swoją drogę do spokoju. Nie tylko przetrwasz wymianę, przekształcasz ją w okazję do wzajemnego rozwoju. To jest prawdziwa istota mądrości, inspirowanie zmiany poprzez refleksję, a nie opozycję. Pamiętaj, że celem nie jest przekształcenie narcyza w tytaniczne przedsięwzięcie poza zasięgiem zwykłych śmiertelników, ale zmiana sposobu, w jaki ich narracja wpływa na twój świat. W tej podróży subtelne i potężne podejście zakorzenione jest w stoickiej praktyce prosoche, sztuce uważności. Przez ten pryzmat każda interakcja staje się szansą na wzrost, refleksję i ochronę twojego wewnętrznego spokoju.
Nie tylko chronisz swoją pogodę ducha, stajesz się latarnią dla tych, którzy są zagubieni we własnych iluzjach. Ta metoda nie tylko zmniejsza ich wpływ na twoje emocje, ale także oświetla drogę do wspólnego zrozumienia i być może ich własnej drogi odkrycia. W tym procesie każda interakcja z narcyzem staje się okazją do praktykowania cierpliwości i stoickiej mądrości. Zachowując uwagę na tym, co możesz kontrolować, stajesz się mniej podatny na manipulacje i bardziej zdolny do utrzymania spokoju. Każda interakcja przestaje być bitwą, a staje się ćwiczeniem osobistego rozwoju, gdzie twój wewnętrzny spokój pozostaje nienaruszony i z czasem wzmacnia się. Zamiast być ofiarą okoliczności, stajesz się mistrzem swoich reakcji, a co za tym idzie swojego życia. Poruszanie się po życiowych wyzwaniach, zwłaszcza gdy spotykasz trudnych ludzi, jest jak długa wędrówka po górach. Czasami ścieżka jest jasna, a widok zapiera dech w piersiach. Czujesz się pełen energii, gotowy podbić świat. Ale są też momenty, kiedy mgła opada, kamienie toczą się pod twoimi stopami i potykasz się. W obliczu tych prób sekretem jest skupienie wzroku na własnej drodze, a nie na przeszkodach, które inni mogą postawić przed tobą. Wyobraź sobie, że masz plecak. Zamiast wypełniać go kamieniami, próbując zmieniać lub kontrolować ludzi wokół ciebie, napełnij go tym, co naprawdę się dla ciebie liczy, twoimi pasjami, marzeniami, rzeczami, które dają ci energię i sprawiają, że jesteś szczęśliwy. Skupiając się na tych skarbach, znajdziesz siłę do kontynuowania, nawet gdy podejście staje się strome. Podróż staje się również łatwiejsza, gdy wiesz, gdzie stąpać i kiedy zatrzymać się, aby złapać oddech. Nauka mówienia nie wtedy, kiedy trzeba i tak dlatego, co karmi twoją duszę, jest jak wybieranie właściwej ścieżki w lesie, tej, która prowadzi do nowych horyzontów, a nie do zarośli. Odporność to niesamowita zdolność do podnoszenia się po upadku, do patrzenia na zadrapania i mówienia: każde wyzwanie, każdy błąd to kolejny krok w kierunku silniejszej wersji mnie samego. To w tych momentach zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy zdolni do znacznie więcej, niż sobie wyobrażaliśmy. Nie zapominaj, że nikt nie powinien pokonywać tej wspinaczki sam. Znajdź towarzyszy podróży, przyjaciół, mentorów, ludzi, którzy dzielą twoją wizję świata, którzy cię wspierają i zachęcają. To jak znalezienie przytulnego schronienia po długim dniu w deszczu. Te więzi są ogniskami, wokół których zbieramy się, aby dzielić się naszymi historiami i ogrzewać nasze serca.
Twoja podróż jest wyjątkowa i pełna własnych odkryć, radości, smutków, a przede wszystkim wzrostu. Idź z pewnością, wiedząc, że każdy krok, nawet najmniejszy, to krok w kierunku osoby, którą jesteś przeznaczony się stać. I to ty jesteś głównym odkrywcą tej podróży. Jeśli znalazłeś coś użytecznego do tej pory, nie wahaj się okazać swojego wsparcia, zostawiając lajka. Porozmawiajmy teraz o innej kluczowej rzeczy. Utrzymanie umysłu wolnego od zamętu, który może wywołać narcyz, to sztuka. To sztuka pozostawania zen w środku burzy. Te osoby starają się uzyskać twoją reakcję. Widząc, że tracisz spokój, daje im to wrażenie przewagi, ale ty masz asa w rękawie. Możesz wybrać swoją reakcję. Wybierając niereagowanie na prowokację, zachowujesz swoją moc i wewnętrzny spokój. To jak być mistrzem zen, niewzruszonym w oku huraganu. Kiedy zdajesz sobie sprawę, że zachowanie innych nie musi determinować twoich emocji, zyskujesz ogromną wolność. A ta wolność jest podstawą do budowania bardziej zrównoważonego i satysfakcjonującego życia. Więc kontynuuj swoją drogę, pielęgnując cierpliwość, rozeznanie i przede wszystkim miłość do siebie. W końcu podróż jest tak samo ważna jak cel, a każdy krok, który robisz, jest świadectwem twojej siły i odporności. Marek Aureliusz zostawił nam rady, które są prawdziwymi skarbami. Decyduj się nie być osiągalny, a nie wcielisz tej idei. Kiedy napotkasz prowokacje, manipulacje i wszelkiego rodzaju trudności, trzymaj się mocno jak skała w środku burzy. Opanowanie swoich reakcji zaczyna się od rozpoznania swoich emocji, głębokiego oddechu i zdecydowania, by nie dawać innym przyjemności z zobaczenia, jak jesteś wstrząśnięty. Wyobraź sobie siebie jako spokój w oku huraganu, niewzruszony, gdy wszystko wokół ciebie jest w chaosie. W końcu wszystko sprowadza się do siły kontrolowania swojej reakcji. Wyobraź sobie siebie jako mistrza szachowego, starannie obliczającego każdy ruch w świecie, który nieustannie się zmienia. Kiedy ktoś z narcystyczną osobowością próbuje cię zdestabilizować dramatem, odchodzisz, wybierając swoje działania z precyzją chirurga. Chodzi o stworzenie przestrzeni między ich działaniem a twoją reakcją. Znajdujesz swoją siłę nie w impulsywnej odpowiedzi, ale w milczeniu, które komunikuje: widzę cię, ale nie gram w twoją grę. Ten moment pauzy to twój azyl, twój moment klarowności. To wtedy decydujesz, że twój wewnętrzny spokój jest zbyt cenny, aby go zakłócić przez zamęt innej osoby. Ale jak wprowadzić to podejście do codziennego życia? Ćwicz uważność, dodaj szczyptę determinacji i przekształć refleksję w rytuał, a nie zadanie. Wybierając reagowanie z opanowaniem i dystansem, nie tylko chronisz swój umysł, ale go podnosisz. Pokazujesz, że jedyną osobą kontrolującą twój wewnętrzny świat jesteś ty, A to nie tylko jest potężne, ale także wyzwalające. Rozumiejąc, że chaos zewnętrzny nie może naruszyć twojego wewnętrznego spokoju, przyjmujesz swą prawdziwą moc. Włączając te zasady do swojej codziennej rutyny, zaczynasz dostrzegać, że spokój i klarowność to nie tylko odpowiedzi, ale stany bycia. I tak, każde wyzwanie staje się okazją do ponownego potwierdzenia swojej pogody ducha i wzmocnienia swojej odporności. W końcu prawdziwa siła nie leży w wygrywaniu zewnętrznych bitew, ale w pozostawaniu niewzruszonym w środku zawirowań. Pomyśl o sobie jak o solidnym drzewie, z korzeniami głęboko zakorzenionymi w samowiedzy i wewnętrznej sile, pozostającym stabilnym, nawet gdy wiatry manipulacji wieją z dużą siłą. W tej podróży do utrzymania spokoju w środku chaosu celem nie jest tylko przetrwanie, ale prawdziwe prosperowanie. Stosując te zasady, tworzysz środowisko, w którym twój spokój ducha jest święty, odzwierciedlając twój rozwój i mądrość. Podczas gdy zastanawiasz się nad tą podróżą, pamiętaj, aby zabrać te lekcje ze sobą i żyć nimi każdego dnia. Jeśli ta wiadomość z tobą rezonuje, okaż swoje wsparcie, klikając „Lubię to”. Podziel się tym filmem z kimś, kto może skorzystać z tych wskazówek i napisz w komentarzach: Mój spokój nie jest negocjowalny, aby potwierdzić swoje zobowiązanie do przejęcia kontroli nad swoim życiem. Twoje wsparcie pomaga nam dotrzeć do większej liczby osób, które szukają klarowności i siły. Zapisz się, aby uzyskać więcej treści pogłębiających osobiste umocnienie. Pamiętaj, że podróż do samopanowania to ciągły proces, ale każdy krok do przodu jest krokiem w kierunku bardziej odpornej i spokojnej wersji ciebie samego. W trakcie tej podróży wyobraź sobie siebie jako kogoś, kto nie tylko porusza się po trudnościach, ale kto rozkwita mimo nich. Za każdym razem, gdy wybierasz spokój zamiast reaktywności, potwierdzasz swoje zobowiązanie do wewnętrznego pokoju. To zobowiązanie nie tylko cię chroni, ale wzmacnia, pokazując, że prawdziwa siła pochodzi z wnętrza. Kontynuuj praktykowanie, uczenie się i wzrastanie, a zobaczysz, że spokój, który pielęgnujesz w sobie, zacznie emanować na wszystkich wokół ciebie.